Witam Cię ponownie na moim kanale. Dzisiaj popracujemy z rundką EFT w temacie niezadowolenia ze swojego ciała i uznaniem związanych z tym emocji. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, jestem Anita. Jestem certyfikowanym trenerem technik wolności emocjonalnej EFT. Codziennie pracuję z ludźmi na sesjach 1 na 1, najczęściej online, oraz prowadzę warsztaty EFT online na Zoom, a także tworzę warsztaty online, które są dostępne na mojej stronie do samodzielnej pracy z moim osobistym prowadzeniem. Jeśli interesują Cię moje sesje bądź warsztaty, zachęcam Cię, abyś zajrzał, zajrzała poniżej w linki, które zostawiam, jeżeli byłbyś gotowy na głębszą pracę technikami EFT. Nie zapomnij również zostawić komentarza, łapki w górę i zasubskrybować mojego kanału, jeżeli chcesz być z rundkami na moim kanale na bieżąco. Daj znać, jak czułaś się bądź czułeś na początku rundy i co zmieniło się w Twoim ciele, w Twoich emocjach i myślach po zakończeniu rundy. Jestem tego bardzo ciekawa. Przejdźmy sobie teraz na bok ręki punkt karate i powtarzaj za mną. Mimo że nie jestem zadowolona z mojego ciała i chyba nigdy nie byłam, to akceptuję to, że tak jest. Mimo że moje ciało mi się nie podoba, ciągle widzę w nim coś, co chcę zmienić, ulepszyć. Czuję frustrację i rozpacz, gdy patrzę w lustro. I czuję się taka bezsilna wobec tego, jak wyglądam. To akceptuję w sobie wszystkie emocje. Mimo że boję się, że nigdy nie będę zadowolona ze swojego ciała, tak trudno mi pokochać moje ciało. Takiego ciała nie można przecież zaakceptować.
To wszystko, co czuję i te myśli, ta złość i nienawiść do mojego ciała są takie przytłaczające. To otwieram się na to, żeby patrzeć na siebie łagodniej. Brew. Nie podoba mi się moje ciało. Bok oka. Ciągle widzę w nim coś, co chcę zmienić, ulepszyć. Pod okiem czuję frustrację i rozpacz. Pod nosem, szczególnie gdy patrzę w lustro. Broda. Czasem czuję się taka bezsilna. Obojczyk. Wobec tego, jak wyglądam. Pod pachą. Wobec tego, że moje ciało się zmienia. Czubek głowy. Boję się, że już nigdy nie będę zadowolona. Brew. Tak trudno mi pokochać moje ciało. Bok oka. Nie potrafię się z nim zaprzyjaźnić. Pod okiem. Jestem taka krytyczna wobec mojego ciała. Pod nosem. To takie przytłaczające. Broda. Może ktoś mnie kiedyś nauczył. Obojczyk. Że nie mogę akceptować mojego ciała. Pod pachą. Skąd w ogóle wzięły się te myśli? Czubek głowy. Może ktoś mi to kiedyś powiedział. Brew. Ja w to uwierzyłam. Bok oka. I od tego momentu nie jestem zadowolona. Pod okiem. A co jeśli stopniowo mogę zmienić te myśli? Pod nosem. Na początek mogę zaakceptować tą frustrację i złość. Broda. Uznać, że te emocje są we mnie. Obojczyk. Nie uciekać od tego, co czuję do swojego ciała. Pod pachą. Co jeśli mogę zacząć tą zmianę tu i teraz?
Czubek głowy. Uwolnić tą wewnętrzną rozpacz i bezsilność. Brew. Co jeśli w moim ciele są rzeczy, bok oka, które mogą mi się podobać? Pod okiem. Co jeśli ja tego jeszcze nie widzę? Pod nosem. A mogę to zmienić? Broda. Uwalniam poczucie bezsilności i rozpaczy. Obojczyk. Uwalniam się od tej obsesji. Pod pachą. Uwalniam przekonanie, że to musi być przytłaczające. Czubek głowy. Może mogę zacząć patrzeć na siebie łagodniej. Brew. Co jeśli mogę zaakceptować w sobie te wszystkie emocje? Bok oka. Zauważyć je pod okiem i po prostu uznać je w sobie. Pod nosem. Co jeśli na początek to jest wystarczające? Broda. I niczego więcej nie muszę zmieniać. Obojczyk. Co jeśli to jest ok? Pod pachą. I może właśnie dlatego czubek głowy. Najważniejsze jest dla mnie dzisiaj, żeby patrzeć na siebie łagodniej.